Czy oglądał pan mecz wczorajszy?
Tak.
Jak wrażenia?
Ach, niedosyt, niedosyt, no.
Były emocje.
No faktycznie, no ale niestety tak jest, no.
Wyrównany bardzo.
Tak, bardzo wyrównany.
Kto pana zdaniem zasłużył się na uwagę, zasługuje tych mistrzostw, jeśli chodzi o naszą reprezentację?
No, właśnie Blaszczykowski.
Pazdana też chwalą.
Pazdana, no. Pazdan, Glik, no, Grosicki.
A jak pan sądzi, no nic się nie stało? Z honorem odpadliśmy, doszliśmy.
Nic się nie stało. A nie, w glorii i chwale.
A czy oprócz polskiej reprezentacji jest drużyna, której jeszcze pan kibicuje? Czy będzie pan dalej Euro oglądał?
Lawali, że wygra dzisiaj z Belgią. Właśnie mówią odwrotnie, że Belgia wygra, ja mówię, że Walia. To jest niespełna czarny koń mistrzostw.
A finał pana zdaniem właśnie Walia, kto jeszcze?
Nie, Niemcy, Francja.
Oglądałem ze znajomymi. Tak, przeżywałem na pewno. Polacy zagrali bardzo dobry mecz, ale no niestety zabrakło szczęścia po prostu. No co można więcej powiedzieć? Szkoda.
Kto pana zdaniem zasługuje na szczególną uwagę? Ogólnie nasza drużyna walczyła, prawda, do końca.
Na pewno Michał Pazdan. Najlepszy zawodnik, obrońca nasz. No na pewno Lewandowski też się odblokował. Bardzo pozytywny mecz. No szkoda trochę, że chłopaki przegrali, ale no niestety.
Tak, oglądałem, no i trochę rozczarowany jestem. Byłem zadowolony z gry i liczyłem na to zwycięstwo, to 1-0, a później troszkę ta druga bramka jak padła i rzuty karne, no tym bardziej, że w rzutach karnych wygraliśmy ze Szwajcarią, to myślałem, że też 5 strzelimy. No i ta jedna porażka i odpadamy.
No tak, tym bardziej, że Portugalia nie wygrała ani jednego meczu, a przechodzą dalej.
No właśnie, i przechodzą dalej. No trochę rozczarowany, ale nic na to nie poradzimy.
A proszę powiedzieć, kto pana zdaniem zasługuje na szczególną uwagę z piłkarzy naszej reprezentacji?
No szkoda mi było troszkę Jakuba Błaszczykowskiego, dlatego że no strzelił wcześniej dwie bramki, a tutaj akurat nie karnego nie strzelił. No ja bym jednak tego Jakuba wyróżnił. Tak uważam.
Pazdan?
Pazdan również.
Chwalą, tak wszyscy.
Tak, Pazdan.
Proszę powiedzieć, kogo widzi pan w finale? Jakie drużyny zmierzą się pana zdaniem w finale?
Niemcy, Włosi.
Oglądałem i spałem, zasnąłem przy tym meczu. Nie, bo ładny, podobał mi się. Polacy ładnie grali.
Kto pana zdaniem zasługuje na szczególne wyróżnienie, jeśli chodzi o naszą reprezentację? Może czego zabrakło? Szczęścia nam zabrakło?
Szczęścia tylko, bo tak to chyba wszyscy bardzo dobrze się spisali. No jedynie ten nasz najlepszy tam coś mu nie wyszło, ale Ale każdemu się przydarzy. Nie, nie,
Czy będzie pan dalej oglądał Euro? Czy jest drużyna, której pan kibicuje?
nie. Ja tylko Polakom.
Czyli nie typuje pan finału?
Nie, nie, nie. Nie, nie wiem, <laughs> nie wiem. Za bardzo się nie znam na tym, ale
Nawałka. Spisał się, dobry trener.
tak. Chyba jeden no, doprowadził tak drużynę do tak prawie jak Górski.
Bardzo dobry mecz, wyrównany, szkoda.
Czyli szczęścia zabrakło.
Tak, zabrakło końcówki, szczęścia. No, ruletka, karny.
Kto pana zdaniem wyróżnił się? Który z zawodników zasługuje na takie szczególne wyróżnienie?
Wszyscy grali świetnie i naprawdę to był dobry mecz.
A czy będzie oglądał pan dalej Euro? Czy są drużyny, drużyna, której pan kibicuje?
Nie, nie, po prostu będę oglądał, ale już na razie jeszcze nie myślałem o tym. Kibicowałem Polakom. Muszę ochłonąć.
Emocje były, no były bardzo duże emocje. Uważam, że no jest taki niedosyt, no już tak daleko zajść i przy takim już tych rzutach karnych, no czegoś tam zabrakło, no ale trudno, to jest tylko gra. Ktoś musi wygrać, ktoś musi przegrać, no.
Kto się szczególnie panu z zawodników podobał? Kto może zaskoczył?
No na pewno zaskoczył Błaszczykowski, no nie strzelił, tak? A jeszcze spodobał się, no nie, jak ogólnie cała drużyna super grali. Uważam, że bardzo dobrze grali. Fabiański, tak, no tutaj to już nie podlega dyskusji nawet.
Czy będzie pan dalej oglądał Euro? Czy będzie pan dalej kibicował? Może jakaś drużyna jeszcze wzbudza w panu takie emocje? Wiadomo, że już nie to samo co reprezentacja Polski, ale może
I jak trafię w wolnym czasie, że będę miał możliwość obejrzenia, to myślę, że tak.
w finale kogo pan widzi? Jakie drużyny?
No na pewno najlepsze. <laughs> Nie będę zdradzał, nie wiem, niech to tak pozostanie, niech się to toczy swoim torem, także zobaczymy, co z tego będzie.
Dziękuję bardzo.